Jaki dzień wesoły, jaki dzień radosny, wszystko dziś się śmieje, pachną kwiaty wiosny. Puk, puk, serce bije równo, równiuteńko, kocham cię mamusiu, kocham cię mateńko. Puk, puk, serce bije równo, równiuteńko, kocham cię mamusiu, kocham cię mateńko. I znów dzień pogodny, złotą nitkę splata, wszystko znów radosne, pachną róże lata. Puk, puk, serce bije cicho, pomaleńku, kocham cię tatusiu, kocham tatuleńku. Puk, puk, serce bije cicho, pomaleńku, kocham cię tatusiu, kocham tatuleńku. Bo te dni świąteczne pełne są radości, niechaj będą zawsze w kwiatach i miłości. Puk, puk, serca biją, puk, puk, jak tam damy, mamusiu, tatusiu, bardzo was kochamy. Puk, puk, serca biją, puk, puk, jak tam damy, mamusiu, tatusiu, bardzo was kochamy.
A teraz bardzo łatwe pytanie, więc odpowiedzcie na nie. Kto pierwszy wychodzi z domu, gdy wyjść jeszcze nie chce się nikomu? Czyje ręce tulą nas od początku do końca? Kto otworzy dla nas czas i nauczy szukać słońca?
Kto wciąż chodzi po zakupy z ciężkimi siatkami, by nas ubrać, nakarmić czy wysamić? I kto leczy nasze bóle, jeśli tylko obejmie nas czule?
Kto nie skrzywdzi nigdy nas i najlepszy jest na świecie? Wiecie to, czy też nie wiecie, jeśli ktoś zapyta was?
Kto nas strzeże niestrudzony po dniu całym, nawet we śnie i ochroni własnym ciałem, gdy coś bije w nas boleśnie?
Kto nas kocha tak jak nikt i ochrania całym sercem i do kogo można przyjść z każdym smutkiem jak najprędzej.
Kto jest dobrem i spokojem, słowem, które nie chce spać, wszyscy wiemy, a ja powiem.
To jest właśnie nasza mama!
Wiatr wśród drzew majowo gra piosenkę na gałązce tu zakwita kwiat. Chodź, mamusiu, wezmę cię za rękę i pójdziemy razem tę piosenkę świat. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Patrz, jabłonka ma już piękne kwiaty, pewnie dużo nam jabłuszek da. A ten ptaszek to jest wiczuwaty, bo na ptaszkach to się twoje dziecko zna. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie. Mamo, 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 spojrzyj i uśmiechnij się. Zawsze kocham cię tak samo, każdej nocy i we dnie.
Tatusiu kochany, my z serca życzenia składamy. Zdrowia, sił i codziennej radości, żadnych problemów ze stawami kości. Obyś miał zawsze spokojną głowę, do nas dzieci nerwy stalowe, cierpliwość świętą, rękę nieciężką, spokojnego ducha, kiedy trwa zawirucha. W dzień dzisiejszy, tatku miły, tego my dzieci ci życzymy.
Jest taki szczególny jeden dzień, w którym serca wszystkich biją mocniej, a oczy wyrazić chcą dziękuję i dłonie są drżące i gorące. W tym dniu życzenia łączą się jak kwiaty w wielobarwny bukiet i płyną do tych, którzy uczą nas, jak się wspinać na szczyty przeznaczenia. Wszystkim naszym kochanym rodzicom za trud wychowania, za miłość, za cierpliwość, za wspólne zabawy oraz za to, że zawsze jesteście z nami i nas kochacie. 100 lat.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Koniec.